Podejrzany pakunek przy drodze 815 między Lubartowem a Parczewem. W środku nocy policja otrzymała zgłoszenie, że na poboczu leży balon. Jak się okazało, był przeznaczony do przemytu papierosów.
Taki balon wylądował wczoraj na Podlasiu. Dziś o 3:00 w nocy podobne urządzenie zauważył we wsi Antoniówka w powiecie lubartowskim kierowca samochodu osobowego, który zaalarmował policję.
Zauważył w pasie drogowym na poboczu balon z podczepionym pakunkiem. Natychmiast na miejsce pojechali policjanci, którzy potwierdzili to zgłoszenie. W pobliżu tego znaleziska nie ujawniliśmy żadnych osób.
Teren zabezpieczyły straż pożarna i policja, a pakunek sprawdzili pirotechnicy. Było w nim 1500 paczek papierosów bez polskich znaków akcyzy.
Teraz policjanci z Lubartowa będą wyjaśniać szczegółowe okoliczności tej sprawy.
Przemytnicy papierosów coraz częściej korzystają z balonów jako środków transportu kontrabandy przez granicę. Do paczek doczepione są mikronadajniki, które kierują odbiorców w miejsce, gdzie obiekt wyląduje. Za przemyt w ramach zorganizowanej grupy przestępczej grozi do 3 lat pozbawienia wolności.